Cześć, tu Michał, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem znowu na obby Rainbow Dropper. No tak, jestem razem z Zinksokircem tym razem.
Pika, pika.
Tak, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. A ja właśnie przechodzę kładkę. Dawno chociaż obby niedawno przechodziłem obby, bo ja obby przechodziłem niedawno obby SpongeBob. No ale słuchajcie widzowie, zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek. Zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek.
A ile ma tym razem być łapeczek?
Może być, ja wiem. Proszę, nie, może być 40, 41, 30 albo 39 albo 42 łapki w górę, to zrobię kolejny odcinek z tego obby.
35?
Kto pamięta ostatni odcinek z tego obby? Kto pamięta ostatni odcinek z tego obby? Który został... Kto to pamięta? Kto pamięta, kiedy ostatni odcinek z obby był? O, jakaś typka się do mnie włamała. I słuchajcie widzowie. No tak. Jeżeli nie wiecie, a naprawdę jestem już daleko, a Zinksokirc dopiero rozpoczyna.
Jeszcze nie przeszedła.
Ty który jesteś? Na którym ty jesteś? A, na 17.
Ja już przeszłam.
Ja się na takich parkurach nie zatrzymuję. No i Kuba jest na 18 stage'u, a jestem na 266. Się nie zatrzymuję na takich parkurach. Pewnie.
U.
No nie, muszę zginąć niestety. Przepraszam widzowie, ale mi się trochę nie udaje. No ostatnim razem, kiedy w to grałem, mi się udawało. Pamiętacie widzowie, jak ostatni odcinek?
Czasami może się nie udać.
A czasami może.
No czasami się raz się uda.
Ja chcę nie skakać na te czerwone.
Chyba.
A nie. Ale tamten wariacik jakiś sprzedaje ten sprężynkę. No ale słuchajcie widzowie. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. No tak, zostawcie lajka, 42 lajki pod tym filmikiem. To kolejny odcinek z tego...
Tamten jakiś człowiek sprzedaje jakieś sprężynki, ale ja nie mam, ja nie chcę kupować. No na ostatnim, nie, nie. No musiało się to stać na ostatnim, wiedziałem. Wiedziałem, że to się musiało stać na ostatnim. Zawsze mam takiego pecha, widzowie, że jak coś... Że zawsze jak jest to na ostatnim, to akurat musi mi się nie udać. No jeżeli zostawicie pod tym film... Kiedyś mówiłem, że stworzę może... Możliwe, że może na przykład taki kanał stworzę, taki pluszakowy, na przykład Michał TV Puch. <laughs> Tak, dobre by to było, Michał de Puch. Nie, dobra, Michał TV Puch. To jest słabe. To jest za słabe. Michał de Puch. <laughs> Michał de Puch, zabawne widzowie. Ej, no ale tak, widzowie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Przypominam wam to, bo żebyście wiedzieli po prostu, jaki będzie odcinek następny o 11 chyba. To będzie chyba z Fortnite. Pierwszy odcinek z Fortnite na tym kanale będzie. Czajcie bazę? Czajcie bazę? Widzowie? O nie, dobra. No, zginąłem niestety, ale słuchajcie widzowie. Widzowie moi. Bądźcie na odcinku, który będzie chyba o 11 z Fortnite, byście nie przegapili Fortnite. Jestem na prawie 300 stage'u. Ojejku. No to... A na ostatnim odcinku byłem na 100. Ja przeszedłem 100 stage'ów od ostatniego odcinka. Pamiętacie ostatni odcinek z tego obby? To obby jest... To pomyślałam sobie, ej, może widzowie chcieliby pooglądać po prostu to obby, bo może się im spodobało. No i właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie nagrałam to obby, żebyście oglądali, żebyście mieli co oglądać. No po prostu dzisiaj nagram dwa odcinki z Fortnite. Jeszcze będzie jakiś chyba. Chyba z Fortnite, tak. Jeżeli nie wiecie, następny odcinek będzie z Fortnite, to będzie dzisiaj. O nie. No dobra, zapominam. Mi się zapomina, więc nie pytajcie mnie, dlaczego ja jestem taki słabiacki. No ale... Oni... Ale... Ole. I od razu... No dobrze. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia na odcinku z Fortnite może.
Ja też.
Na Easing Kids też się żegna.
Cześć.
Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć!